Od złożenia wieńców pod pomnikiem poświęconym żołnierzom Wojska Polskiego pomordowanym przez bolszewików pod Lemanem w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku rozpoczęła się wizyta prezydenta Andrzeja Dudy w Kolnie. Prezydent Andrzej Duda kwiaty złożył także pod obeliskiem poświęconym Solidarności. Główna część wizyty prezydenta Andrzeja Dudy w Kolnie to udział w konferencji dotyczącej perspektyw dla mieszkańców obszarów wiejskich oraz spotkanie z mieszkańcami miasta i powiatu. Spotkanie w hali sportowej rozpoczęło się od hymnu państwowego. Wizyta prezydenta Rzeczpospolitej w Kolnie to jedno z najważniejszych wydarzeń w najnowszej historii naszego miasta, powiedział Andrzej Duda, burmistrz Kolna.
Jak widać dzisiaj wszystkie drogi prowadzą do Kolna. A najbardziej ta zmodernizowana droga krajowa sześćdziesiąt trzy, którą pan prezydent Rzeczypospolitej, pierwsza osoba w państwie, przybył do nas dzisiaj. To dla nas ogromny zaszczyt pana prezydenta gościć. Z radością dowiedzieliśmy się, panie prezydencie, że przyjął pan nasze zaproszenie. Za to bardzo serdecznie dziękuję. Muszę państwu powiedzieć, że pan prezydent jest w Kolnie tak długo po raz drugi. Po raz pierwszy spotkaliśmy się dwudziestego drugiego marca dwa tysiące piętnastego roku, kiedy pan prezydent ubiegał się o najważniejszy urząd w państwie. Wtedy spotkanie odbyło się na nowo oddanych do użytku terenach inwestycyjnych. I pan prezydent otwierał w zasadzie te tereny, ale składał nam wtedy obietnicę, że będzie dbał o naszą ojczyznę, o Polskę, ale będzie również słuchał, co dzieje się w tych naszych małych ojczyznach, takich jak Kolno, jak ziemia kolneńska, jak powiat. I szanowni państwo, od tego czasu przez te prawie pięć lat spotkałem się z panem prezydentem kilkakrotnie.
I powiem, że pan prezydent zawsze znalazł dla mnie czas, żeby wysłuchać mnie, żeby mi doradzić i żeby pomóc. Za to, panie prezydencie, również bardzo dziękuję. I naprawdę mogę stwierdzić, że dotrzymał pan słowa i obietnic, które składał pan wtedy w dwa tysiące piętnastym roku w Kolnie. Panie prezydencie, ale jak pan widzi dzisiaj Kolno, to musi pan chyba przyznać, że nasze miasto się zmienia, że pięknieje, że staje się coraz bardziej nowoczesne. My nie zmarnowaliśmy tych pięciu lat. Aplikowaliśmy o wiele programów. To nie tylko droga krajowa, panie prezydencie. To tereny nowe inwestycyjne, bo te, na których pan był, już są sprzedane, tam już funkcjonują zakłady. To, panie prezydencie, inwestycje w kulturę. Widział pan prezydencie nasz Dom Kultury, tak, który należy do Kolneńskiego Ośrodka Kultury i Sportu. To inwestycje w sport, w obiekty sportowe. Mamy nowe boisko ze sztucznej trawy. To inwestycje w odnawialne źródła energii, bo każdy budynek użyteczności publicznej w mieście Kolno jest wyposażony w panele fotowoltaiczne. Nie dość, że oszczędzamy, panie prezydencie, to jeszcze dbamy o emisję C O dwa. Na terenie naszego miasta mamy zlokalizowane dwie potężne, jedne z największych w kraju elektrowni paneli fotowoltaicznych. Zaczynamy się rozwijać. Obiecuję panu, panie prezydencie, że jeżeli pan przyjedzie tu do nas za pięć lat, Kolno będzie jeszcze piękniejsze i bardziej nowoczesne, bo nie spoczywamy na laurach. Aplikujemy o następne środki. Inwestycji, które są u nas, mógłbym tutaj co najmniej na czterech stronach A cztery mieć wypisanych. Ale powiem krótko, panie prezydencie, panie prezydencie, przez te pięć lat w mieście już oddaliśmy inwestycji za sześćdziesiąt milionów złotych. W trakcie mamy inwestycje za kwotę dziesięć milionów złotych i aplikujemy o blisko dziesięć milionów. To razem daje prawie osiemdziesiąt milionów złotych. Ale oprócz tego mieliśmy inwestycje rządowe w infrastrukturę drogową, w infrastrukturę energetyczną. Łączna suma przez pięć lat, panie prezydencie, przez ten czas, który, któremu pan Polsce patronuje, bo to pan jest orędownikiem zrównoważonego rozwoju, dzięki któremu my, takie miasta jak Kolno, takie małe powiaty mogą się rozwijać, zainwestowaliśmy ogromną, niewyobrażalną sumę ponad stu dziesięciu milionów złotych. A proszę sobie wyobrazić, że nas, nasze miasto to mały czterdziestotysięczny powiat, a miasto dziesięciotysięczne.
Kolno to przykład samorządu, który potrafi skutecznie zabiegać o fundusze i dobrze je inwestować.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, bardzo dziękuję za przyjęcie tutaj w Kolnie. Przyjęcie, które ma dzisiaj bardzo ważny dla mnie, ale też bardzo szeroki charakter. Chcę, chcę to bardzo mocno podkreślić. Panie burmistrzu, ja ogromnie jestem wdzięczny za to, że tu właśnie u Państwa w mieście mogliśmy dzisiaj przeprowadzić bardzo ważną konferencję o perspektywach życia w przyszłości na terenach wiejskich, o perspektywach dla mieszkańców wsi. To jest trzeci cykl tych konferencji, które Kancelaria Prezydenta wspólnie z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa, Ministerstwem Rolnictwa i Rozwoju Wsi, ale także i dwunastoma innymi ministerstwami, między innymi Ministerstwem Funduszy i Polityki Regionalnej, prowadzi w całej Polsce już od pewnego czasu. Bardzo dziękuję obecnej tutaj szefowej mojej kancelarii, pani minister Halinie Szymańskiej, która jest głównym z mojego ramienia organizatorem tych konferencji, za to, że się spotykamy w całej Polsce, że rozmawiamy z przedstawicielami samorządów lokalnych i regionalnych i rozmawiamy przede wszystkim o programach rozwojowych. Rozmawiamy przede wszystkim o tym, z czego samorządy, z czego także i po prostu ludzie, zwykli mieszkańcy bezpośrednio mogą skorzystać, jeżeli chodzi o programy, jeżeli chodzi o tą ofertę, która dzisiaj jest dostępna w Rzeczypospolitej Polskiej dla właśnie podniesienia jakości życia, dla poprawy warunków życia, dla rozwoju obszarów wiejskich, tych mniejszych miast i tych przede wszystkim części Polski, które do tej pory nie były tak finansowane, jak to w moim przekonaniu powinno było być realizowane nieprzerwanie poprzez całe ostatnie trzydzieści lat. Mówiłem dzisiaj o tym na uroczystym otwarciu konferencji, że to jest polityka, którą można w pełni nazwać polityką zrównoważonego rozwoju. Nawiązał do niej przed chwilą w swoim wystąpieniu pan burmistrz Andrzej Duda, ale ja bardzo mocno chcę podkreślić, że pod tym względem właśnie Kolno jest jak gdyby wręcz wzorcowym przykładem korzystania z takich możliwości. Dlatego, że proszę Państwa, kiedy mówimy o zrównoważonym rozwoju, to możemy ten zrównoważony rozwój rozumieć na dwa sposoby. Możemy na niego patrzeć jakby poprzez dwa W dwóch, w dwóch płaszczyznach. Jedna to jest zrównoważony rozwój kraju rozumiany jako to, że wszystkie części kraju są jednakowo rozwinięte, czyli prowadzimy taką politykę, żeby żadna część kraju nie była zaniedbana, żeby w żadnej części kraju w miarę możliwości warunki życia nie były gorsze niż gdzie indziej.
Prezydent Andrzej Duda w swoim wystąpieniu odniósł się także do bieżących spraw społecznych.
Mam nadzieję, że będziecie Państwo odczuwali także kolejne programy, o których rozmawialiśmy dzisiaj, jak program stworzony w ramach Kancelarii Prezydenta przez Narodową Radę Rozwoju, przygotowany w formie projektu, prezydenckiego projektu ustawy uchwalonej przez Sejm Centrów Usług Społecznych. Mam nadzieję, że takie Centrum Usług Społecznych powstanie również w Kolnie. To jest możliwość, nie obowiązek, możliwość stworzona przez nas dla samorządów lokalnych, aby takie centra powstawały, aby te usługi były lepiej świadczone, aby były bardziej dostępne dla mieszkańców, także usługi dla osób starszych, dla seniorów, także usługi dla osób, które są, mają niepełnosprawności, żeby żyło się łatwiej, żeby można było w lepszy sposób korzystać z tego, co jest w coraz szerszej ofercie samorządów lokalnych właśnie poprzez rozwój taki jak choćby właśnie realizowany przez, przez Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, gdzie, gdzie, gdzie te właśnie różne możliwości programów rozwojowych są dostępne i, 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 i gdzie można z nich korzystać. I to, proszę Państwa, jest ten element, który ja mam nadzieję, że będzie przyczyniał się do rozwoju naszego kraju w najbliższych latach. Oczywiście to są także i inne formy rozwijania naszego państwa, te, które dotyczą już bezpośrednio rodziny. Wielokrotnie już wspominany program pięćset plus, z którego ja jestem bardzo dumny i bardzo szczęśliwy. Program skierowany do rodzin wychowujących dzieci, program skierowany do dzieci po to, żeby było łatwiej, żeby rodzinom żyło się godniej, żeby były większe możliwości rozwoju dla dzieci, żeby można było dzieci wysłać na dodatkowe kursy, żeby w tych rodzinach, w których się słabiej powodziło, żeby można było dzieci lepiej ubrać, żeby dzieci mogły być bardziej dumne, żeby może miały coś, o czym marzyły, a do tej pory rodziców nie było na to stać, żeby wreszcie można sobie było na to pozwolić. Temu dedykowaliśmy ten program przede wszystkim. Wiem, że on się rzeczywiście przyczynia do podniesienia jakości życia rodzin. Nawet dzisiaj, kiedy rozmawiałem z Państwem Chodnickimi i pytałem ich, jak wygląda życie u nich w miejscowości, mówili mi dużo lepiej, kiedy jedzie się do szkoły, kiedy odprowadzamy naszych chłopaków do szkoły i widzimy, Dzieci, jak się spotykają, żeby iść uczyć się do klasy, te dzieci są lepiej ubrane niż kilka lat temu, te dzieci są dzisiaj w innej sytuacji. Dzisiaj dzieci jeżdżą na wycieczki, gdzie wielu rodziców nie było na to stać jeszcze kilka lat temu, a dzisiaj jest to powszechnie dostępne. Ogromnie się z tego cieszę, proszę Państwa, i to na pewno jest jeden z moich powodów do dumy, ale cieszę się także, że w zeszłym roku udało nam się wypłacić emerytom i rencistom tą trzynastą emeryturę. To było takie pragnienie, które często mi było zgłaszane na tych moich spotkaniach. Ludzie o tym mówili. Mam nadzieję, że także i w tym roku na czas ta trzynastka do emerytów i rencistów trafi. Pan premier to ze mną uzgodnił, obiecał mi to, że na pewno będzie i wiem, że będzie także waloryzacja i to bardzo porządna, więc, więc mam nadzieję, że Państwo, ci, którzy pobierają te świadczenia emerytalne i rentowe, w tym roku rzeczywiście to wsparcie odczujecie. Proszę Państwa, powiem tak globalnie, mam nadzieję, że ta cała polityka będzie się przyczyniała i że przyczynia się do tego, że także i młodzi ludzie będą wracali z zagranicy, że wielu młodych ludzi, mam nadzieję, już dzisiaj zaczyna kalkulować, kiedy przyjadą tutaj do, do siebie, do rodziców, czy to na Boże Narodzenie, czy z innej okazji, czy kiedy przywiozą wnuki na wakacje, patrzą, rozmawiają ze swoimi znajomymi, obserwują warunki życia, pytają o to, jak się żyje, jak się prowadzi biznes, ile się zarabia i zaczynają kalkulować, czy rzeczywiście opłaca im się nadal pracować za granicę i tam układać swoje życie. Mam nadzieję, że oni wrócą i że następni już wyjeżdżać nie będą, bo w ten sposób chcę, żebyśmy budowali siłę naszego państwa. Chcę, proszę Państwa, żebyśmy w Polsce mieli jak najlepsze warunki życia. To jest moje wielkie dążenie i to jest moja wielka prezydencka ambicja, żeby Polska była krajem silnym, żeby Polska była krajem, gdzie ludziom żyje się godnie, ale gdzie również ludzie mają pewność tego, że są traktowani godnie i że żyją w godnym państwie. Również w takim państwie, które jest przez władze traktowane z godnością. To znaczy takim państwie, którym władze nie pozwalają byle komu pomiatać.
Spotkanie w hali sportowej było okazją do bezpośrednich rozmów i refleksji.
Jest to ogromny zaszczyt dla, dla mnie, dla miasta Kolna, dla naszych mieszkańców, że pan prezydent przyjął nasze zaproszenie, że przyjechał na wizytę. No i powiem, zdjęcie z dwoma Andrzejami Dudami i z mieszkańcami to bardzo przyjemna sprawa. Bardzo się cieszę. Myślę, że pan prezydent jest naszym przyjacielem po prostu, oprócz tego, że jest najwyższą, najwyższym rangą urzędnikiem w państwie, to wielokrotnie miałem okazję spotkać się z panem prezydentem, rozmawialiśmy o problemach. Pan prezydent zawsze interesował się losem naszych małych ojczyzn. No i to cieszy, że, że przyjeżdża również do nas, do tam, gdzie, gdzie nie ma może zbyt wielu mieszkańców, ale mieszkają ludzie, ludzie, którzy potrzebują kontaktów też z tak ważnymi osobami jak prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.
W czasie spotkania zaprezentowały się zespoły artystyczne działające w Kolneńskim Ośrodku Kultury.